Dlaczego ty zabiłeś to małe dziecko? Mazur odpowie, matka nie żyła, dziecko płakało, może umarłoby z głodu. No to zastrzeliłem. Witam Was serdecznie na moim autorskim kanale Łukasz Kazek History Story. Może nie będę teraz mówił, w jakim jestem mieście, a Wy w komentarzach sami, poznając plener dzisiejszego odcinka, napiszecie, jakie to jest miasto. No i oczywiście proszę Was, abyście napisali, czy już w tym mieście były odcinki kanału History Story. Lipiec siedemdziesiąt osiem lat temu był wyjątkowo upalnym lipcem. Gazety donosiły, że mnóstwo plażowiczów jest nad Wisłą i nad polskim morzem. Gazety donosiły również o tym, że jest susza i że prawdopodobnie zmarło bardzo dużo ludzi w Związku Radzieckim z powodu suszy. Dziennik Radomsko-Kielecki w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w lipcu donosił, że grozi nam plaga szczurów i mysz. Jeżeli zostanie zahamowana, to mogą dzieci i niemowlęta zostać pogryzione przez szczury. czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku Polskie Radio o godzinie szóstej dwadzieścia pięć nadało poranną gimnastykę. Oczywiście nie można tu mówić o jakimś fitness, ani o jakimś oczywiście odchudzaniu, bo nie było z czego. Ludzie chodzili w ciemnej, w ziarnistej cerze, z wielkimi oczami. Były to dowody niedojedzenia, wcześniejszego głodu. Wysłannicy zachodni z UNRRA, z tej zachodniej pomocy, pisali w artykułach, że widzieli dzieci, które szły z garnuszkami do szkoły. Tak wyglądało dożywianie. W ogóle była duża śmiertelność niemowląt, a także epidemia gruźlicy. Jedna trzecia kieleckich szkół była zagrożona gruźlicą. Niewypały, wybuchy, różnego rodzaju miny powodowały kalectwa wśród dzieci. O dzieci bano się bardzo mocno.
Gazety kieleckie podawały informację, że w Gnieźnie i we Włocławku chodzą plotki o tym, że z Polaków robi się kiełbasę. Łapie się ich, zabija, a z mięsa Polaków sprzedaje konkurencja kiełbasę. Oczywiście konkurencja ta to były sklepy żydowskie. O dzieci bano się bardzo mocno, dlatego że dochodziły odgłosy ze słynnych procesów. Jak na przykład matka żydowska w czterdziestym pierwszym roku zostawia niemowlę, porzuca u, u Polaków, a potem przeżywa drugą wojnę światową i zgłasza się do nich w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, aby odebrać już siedmio-, czy ośmio-, czy nawet sześcioletnie dziecko. Ci rodzice twierdzą, że zostało porzucone, sprawa została przedawniona i nie powinna się w ogóle tutaj pokazywać, bo oni dziecko wychowali. To wszystko tłoczone jest do gazet i ludzie czytają, zastanawiają się, debatują nad tym wszystkim, co się dzieje. Do tego oczywiście również dochodzą sytuacje związane z brakiem mięsa, dlatego że wprowadza się trzy dni w restauracjach i w stołówkach bezmięsne, a więc wtorek, środa i czwartek. Nie ma też, są niedobory mąki, więc wprowadza się dni bezciastkowe. Gazety donoszą również o tym, że Amerykanie szukają Martina Bormanna, prawą rękę Adolfa Hitlera, który prawdopodobnie uciekł z Berlina. Ale tym już ludzie nie interesują się tak mocno. Mówi się o nowoczesnej broni amerykańskiej, która potrafi zdominować świat i o próbach nuklearnych Amerykanów na atolu Bikini, że Stalin będzie musiał uklęknąć przed Amerykanami i tą nową bronią. To się akurat ironizuje. W Kielcach na bazarach i na ulicach chodzi taki wierszyk. Truman, Truman, rzuć tabania, bo to jest nie do wytrzymania. O ósmej trzydzieści Polskie Radio nadaje audycję Skrzynka Poszukiwawcza. Jest czterdziesty szósty rok. Dopiero rok minęło od ukończenia drugiej wojny światowej. Wielu ludzi wciąż żyje nadzieją, że się spotka. W skrzynce poszukiwawczej są właśnie takie apele. Czy ktoś widział moją matkę Helenę? Mieszkała na ulicy Krzywińskiej z małym synkiem Jasio. Czy ktoś słyszał o moim mężu poruczniku Żukowińskim? Dostał się do niewoli, ale byli świadkowie, że przeżył. Szukamy Chaima Salomona. Wyrwał się z getta po powstaniu. Mieszkał po aryjskiej stronie. Ostatnio spotkałem gościa w tramwaju, który widział go, zarośniętego z brodą. Prawdopodobnie ma zaniki pamięci. To właśnie tym żyła w ówczesnym czasie Polska i również Kielce. Ale ostatnio bardzo mocno wspominało się głośną sprawę w Częstochowie. Otóż na Gliniankach wyłowiono ciało piętnastoletniej dziewczyny Krystyny Woźniak i o morderstwo posądzono krawca żydowskiego. Kilka dziewczynek zeznało, że on namawiał ich do różnych nierządnych czynów. Krawca złapano. Prawdopodobnie mówi się, że jest chory umysłowo, ale na pewno udaje, dlatego że jeszcze nie przyznał się do winy i nie ma na niego dowodów, ale na pewno się znajdą. I właśnie takie Historie, jak powiedziałem, były głęboko komentowane nie tylko w Kielcach, ale na ulicach większości z polskich powojennych miast. czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku odbywa się również w Gdańsku egzekucja jedenastu zbrodniarzy z koncentracją Lager Stutthof. Ponad dwieście tysięcy ludzi przychodzi oglądać, jak wieszają publicznie tych ludzi, którzy mordowali Polaków, Rosjan, Żydów. czwartego lipca również ma miejsce pogrom w Kielcach. I ten pogrom czwartego lipca zastaje Reginę Fisz w swoim mieszkaniu na ulicy Leonarda piętnaście w towarzystwie Abrama Moszkowicza, który przyszedł do niej z wizytą. Służąca mówi jej, że na ulicach napada się na Żydów i zaczyna się ich bić, więc może w mieszkaniu będzie bezpieczniej. Cztery godziny wcześniej do mieszkania weszła milicja obywatelska, która powiedziała, że musi zrobić rewizję w poszukiwaniu broni. Broni nie znaleziono, zachowali się bardzo dżentelmeńsko, podziękowali za zrozumienie, wypili nawet po szklance wody. Za chwilę ktoś walił do drzwi, żeby go wpuścić, ale Fiszowa nie wpuściła. Dwie godziny później walenie następuje i słyszy rozmowę kilku mężczyzn, aby natychmiast wpuścić. Pyta się, kto tam. Mundurowy odpowiada, że żołnierz albo milicja. Tego już służąca nie pamięta. Ale służąca pamięta, że mówi do Fiszowej, żeby chyba lepiej opuścić mieszkanie, bo słyszała informację, że naprzeciwko w restauracji właśnie Leonarda, Leonarda piętnaście jakichś czterech drybów naradza się i mówi, że za chwilę wpadną tu i spotka Fiszową coś złego. Jednakże to, że trwa pogrom i jest niebezpieczny na ulicach, powoduje, że Fiszowa nie opuszcza mieszkania i jest w nim zamknięta do momentu, gdy puka wysoki mężczyzna i na hasło milicja, żołnierz, Fiszowa wpuszcza go do mieszkania. Czterech mężczyzn, którzy odwiedzili tego popołudnia Fiszową na Leonarda piętnaście, praktycznie w ogóle się nie znało. W całej tej historii, którą wam dzisiaj opowiem, ta banalność zła jest po prostu przerażająca. Ci faceci w ogóle się nie znali. Kapral Mazur służył w milicji obywatelskiej i wyszedł na miasto szukać swoich podkomendnych, bo gdzieś mu się rozpieszli. Spotkał Nowakowskiego, który prowadził naprzeciwko komendy sklep. Znali się tylko z widzenia. Od Nowakowskiego usłyszał, że ma jakąś robótkę, że są tam Żydzi na Leonarda, że mają jakieś granaty, trzeba wejść do mieszkania, zamknąć mieszkanie, wyprowadzić i zrobić. Padło takie hasło.
Z Nowakowskim był również szewc, Śliwa. Żonaty, niekarany. Do tego doszedł jeszcze jeden, który był woźnym w magistracie, starszy wiekiem, Pruszkowski. Trójka dzieci, żonaty, niekarany. Nowakowski powiedział Fiszowej, że ma wszystko zabrać, co najcenniejsze, zamknąć mieszkanie i natychmiast wyjść. Wyprowadzili Fiszową, która trzymała swojego synka, małe dziecko na ręku, oraz towarzyszył im Abram Moszkowicz, który wcześniej do Fiszowej przyszedł z wizytą. Prowadzą ich ulicą Leonarda, a miasto wrze. Tłum zaczyna się przyglądać i stwierdza, że sam załatwi tę sprawę za nich. Oni mieli inny plan, więc stwierdzili, że nie, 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 to są, mówi, nasi więźniowie i my sobie z tym poradzimy. Mazur szukał okazji. Nadjechał samochód. Zatrzymał ten samochód. Kierowca pyta się, co jest. Mazur mówi krótko. Mam Żydów. Pomożesz ich zawieźć poza Kielce do lasu, potem ich kropniemy. Kierowca odpowiedział, dobrze, ale musisz mi dać jakąś forsę. Dajesz tysiąc złotych, to wchodzę w ten interes. Mazur kiwnął, że da. Zapakowali Żydów na wóz i pojechali poza Kielce. Wcześniej namawiają Mazura, aby wziął Żydów do ogrodu tam koło komendy i zastrzelił. Albo gdzieś w bramie. Mazur mówi, że nie. Będzie słychać strzały i wszystko się wyda. I właśnie wtedy zatrzymuje kierowcę. Mazur wsiada do szoferki, a pod plandekę wsiada szewc, właściciel sklepu, woźny magistratu, Fiszowa i jej towarzysz Moszkowicz, razem z małym dzieckiem. Kiedy jadą poza Kielce, pod plandeką trwają negocjacje. Nowakowski i Śliwa dyskutują z Fiszową, a oni oddają im swoje oszczędności, pieniądze, jakie mieli przy sobie. Fiszowa oddaje parę kolczyków, pierścionki i resztę biżuterii. Mazur zeznawał potem na procesie, że Fiszowa oferowała jeszcze sto pięćdziesiąt tysięcy i przysięgała się, że więcej do Kielc nie wróci. Nowakowski odpowiedział, że skoro daje, to brać. Przecież i tak, jak ją puścimy, to nas wyda. Może by wziąć i ją potem kropnąć. Kiedy cała grupa dojechała właśnie poza Kielce, zatrzymała się pod lasem, Mazur mówi, że zeszliśmy do rowu się narazać. W tamtym czasie Fiszowa i Abram, który wziął dziecko, zeskoczyli z wozu i zaczęli uciekać. Śliwa, szewc Śliwa, żonaty, niekarany, na procesie zeznawał, że to on tak naprawdę pojechał tam specjalnie poza las, aby dać ochronę Fiszowej i temu małemu dziecku przed Nowakowskim woźnym magistratu i Mazurem i jeszcze zeznawał, pogrążając się totalnie, że on dawał znak ręką Żydkowi i Żydowicy, żeby uciekali, że ich ochroni. Kiedy oni zaczęli uciekać, Nowakowski krzyknął do Mazura: strzelaj. Mazur strzelił sześć metrów ze swojej pepeszy i zabił Fiszową kulą w głowę na miejscu. Rozłożyli się w terarierę i zaczęli biec za Moszkowiczem, który trzymał w ręku dziecko. Nowakowski chciał strzelać, ale Mazur mu zabronił. Powiedział, złapiemy go sami. Abram ze strachu, w panice albo z obłędu puścił to dziecko i uciekł. Kiedy dobiegliśmy do dziecka, wspomina Mazur, Nowakowski powiedział, rąbnij je! I Mazur z pepeszy strzelił temu dziecku w głowę. Moszkowicz ucieka. Dziecko i Fiszowa nie żyją. Kiedy później na procesie sędzia zapyta Mazura, dlaczego ty zabiłeś to małe dziecko? Mazur odpowie, matka nie żyła, dziecko płakało, może umarłoby z głodu. No to zastrzeliłem. Takiej odpowiedzi nie wymyśliłby najwybitniejszy scenarzysta, reżyser, czyli teatr. Koszmar. W każdym razie kierowca, który zawiózł ich tam pod las, wraca w to miejsce i mówi do ludności, która się przyglądała całej tej scenie, bo tam było sporo świadków, aby zakopali trupy kobiety i dziecka i nic nikomu nie gadali. Bierze ekipę i przyjeżdżają do Kielc. Idą wszyscy do restauracji na rogu Bodzentyńskiej na libację. Wydają na wódkę i zakąskę mięsną około tysiąca złotych. Śliwa i Pruszkowski spieniężają u jubilera kolczyki, biżuterię i pierścionki Fiszowej na sumę trzystu trzech tysięcy. Wieczorem Nowakowski zaprasza Mazura na zakrapianą kolację. Oczywiście z zakąską mięsną. I nie jest bardzo zadowolony z transakcji, jakiej dokonał wcześniej woźny magistratu i szewc. Idą do jubilera, oddają mu pieniądze i zabierają biżuterię, którą Nowakowski prawdopodobnie sprzeda drożej. Następnego dnia Mazur z kolegą milicjantem idą na Leonarda piętnaście. Dozorczyni krzyczy: kto zapłaci za rzeczy z mieszkania, które zostały skradzione? Mazur mówi: można brać rzeczy wszystkie, Żydy już nie wrócą. Ale wrócili, bo Moszkowicz ocalał. Wpadł w łapy następnych, takich jak oni, którzy pobili go nie do przytomności, kiedy zobaczyli jego dokument i kim jest. Ale znalazł się w tej całej historii człowiek prawdziwy. Człowiek, który wziął tego Moszkowicza i półnieprzytomnego zaprowadził do szpitala. Zadbał o to, aby tam został wyleczony. Moszkowicz wychodzi ze szpitala, odnajduje męża Fiszowej i idą razem na milicję. Zgłaszają morderstwo. Sprawcy zostają aresztowani i skazani w procesie pogromu na karę śmierci. Kiedy już nie żyła Fiszowa i jej mały synek, Polskie Radio nadało audycję o szesnastej pięćdziesiąt pięć Kościuszko w Ameryce. Chodziło o uczczenie Dnia Niepodległości Stanów Zjednoczonych. O godzinie dwudziestej Polskie Radio nadało dziennik informacyjny o tym, co dzieje się w kraju i na świecie. Oczywiście kompletnie nie było informacji o wydarzeniach w Kielcach, za to speaker gorączkowo i z podnieceniem opowiadał o egzekucji zbrodniarzy hitlerowskich niemieckich z niemieckiego obozu koncentracyjnego Stutthof, o publicznej egzekucji w Gdańsku. O północy, jak zawsze, kończąc dzień radiowy, puszczono hymn państwowy. Jak myślicie, jak to jest możliwe, że czterech szanowanych obywateli, którzy się w ogóle nie znali, nigdy nie byli karani? Piekarz, bo Nowakowski prowadził piekarnię, kapral milicji, szewc, woźny magistratu, umówili się tak zwaną robótkę i że trzeba wyczyścić, zamknąć i wiadomo co zrobić. Jak to możliwe, że kierowca ciężarówki, który jedzie ulicą, zatrzymany przez milicjanta dowiaduje się, że będzie miał na pace ludzi, których trzeba będzie do lasu wywieźć i zamordować, zgadza się? O tak! Przecież gdyby mnie ktoś zatrzymał i powiedział, miałbym, uważałbym, że mam do czynienia z jakimś psycholem, zwyrodnialcem albo człowiekiem, który jest wykolejony i uciekł z zakładu psychiatrycznego. Tam nikt nie pytał. Wsiadaj, dawaj tysiąc, jedziemy. Na koniec tego odcinka chciałbym wam przytoczyć relację Jacka Kuronia, wybitnego przecież Polaka, opozycjonisty, człowieka, który <laughs> walczył o wolność naszego kraju z komunistycznym reżimem. Jacek Kuroń opowiadał, bo mieszkał w Krakowie, że po wojnie mieszkał z mamą i ze swoim młodszym bratem Felkiem. I Felek bardzo mocno płakał, a mama kazała wyprowadzić go na spacer. Jackowi nie chciało się go wyprowadzać, więc Felkiem zajął się dziadek. Wyciągnął tego Felka i ciągnął płaczącego za rękę, aby dać mu trochę świeżego powietrza. Po jakiejś godzinie Na podwórku słychać krzyki, głośne głosy ludzkie, jakieś szarpania. Mama ogląda, patrzy, a tłum ludzi prowadzi dziadka w koło i płaczącego przed nim wciąż wystraszonego Felka. Matka wyszła, co się dzieje? Ludzie mówią, jak co się dzieje? Nie widzisz? Żyd porwał dziecko i chce na macę przerobić. Jaki mówi Żyd? To przecież mówi dziadek, a to moje dziecko. O, taka matka, a dziecko płacze jak widzi, co to za matka? Ledwo się udało całą tą sytuację uspokoić. Dziadek był stary, przygarbiony, być może miał trochę semicki wygląd, miał czapę, kufaję, może wyglądał na Żyda, ale był dziadkiem polskiego dziecka. I wtedy Jacek Kuroń opowiedział, mieliśmy do czynienia z klimatem pogromowym. To jedna z najbardziej wstrząsających historii powojennych, jaką usłyszałem i jaką udało mi się odnaleźć i odkryć. Choć w Kielcach jest ona dość mocno znana, to myślę, że w całej Polsce mniej. Mogę wam tylko dodać na sam koniec, że tych, których rozstrzelano, mogiły były długo nieznane. Ale jeden z historyków kieleckich zdradził mi, że namierzył te mogiły i dzisiaj przychodzą tam rodziny palić znicze i składać kwiaty na tych, których rozstrzelano za pogrom kielecki. Bardzo wam dziękuję, że jesteście z nami. Ogromnie wam dziękuję za to, że nas wspieracie. Musicie wiedzieć, że nasz budżet prawie w większości składa się z tego, co dostajemy od was, a to pozwala nam na dalsze podróże po kraju i odkrywanie zakamarków przyszłości, trudnej, poplątanej i zagmatwanej, i dzielenia się nimi z wami w każdy wtorek na kanale History Story o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia na następnych przygodach z historią.